Activate the interceptors and bombers.
A dzisiaj prawdziwa świeżynka i moim zdaniem najfajniejszy secik, który przyszedł do nas w maju. Mandalorian, Fang Fighter i Interceptor. No na Interceptora to czekaliśmy od 2006-2007. Pamiętam, bo miałem tego pierwszego, porównamy sobie potem. Jest trochę wybrakowany, ale Lego zagrało tą kartą, że jest 40-lecie powrotu Jedi. Tam były Interceptory, więc musimy zrobić zestaw z Interceptorem, który jeszcze będzie łączył uniwersum Mando. Skąd ten wywód? Te statki się nigdy nie spotkały. Jeżeli oglądaliście, Interceptory wleciały w chmurę, Fang Fightery oraz Szpady też wleciały w chmurę, no i w tej chmurze się minęli. Nie wiem, być może to pudełko jest jakimś synonimem chmury. No ale tak na poważnie jestem naprawdę zajarany bryłą tego Interceptora. Słyszałem dobre opinie o Fang Fighterze. Czekam na nowy Darksaber, to na pewno. Czekam na nowy Darksaber. No i słuchajcie, nie mogę się doczekać, dlatego... No i jest, słuchajcie, jak ja się jaram, naprawdę, jakbym miał znowu 10 lat i byłyby święta. Lego Star Wars przyzwyczaiło nas do tego, że kupujemy sety dla minifigów. Ten zestaw jest absolutnym przełamaniem przyzwyczajeń, ponieważ jedyna na swój sposób unikatowa figurka, no to jest Axe. Znaczy wiadomo, no Din ma nowy hełmik i słuchajcie, już zaspoileruję, dostajemy dwa nowe Darksabery. W sensie jeden, ale części zapasowe są takie, że realnie dostajemy dwa Darksabery. Naprawdę dawno nie miałem takiego wrażenia, że konstrukcja jest 10 razy lepsza niż minifigi w danym zestawie. To może przejdźmy do minifigów, a na koniec zostawimy te dwa piękne seciki. Byłbym zapomniał, jest też instrukcja. Ja nie będę się tu wyżywać na renderze. Opowiedziałem wam już, że jest jedna brakująca saszetka. A z ciekawostek, czy mamy tu nowe zestawy? Czy mamy reklamy nowych zestawów? No w jednej instrukcji nie, a w drugiej? W drugiej pamiętam, że coś było. I jest. Jest jednostronne. Nie! Jeżeli chodzi o reklamy zestawów, to jedyną nowinką jest piracki myśliwiec. Cała reszta jest nam dobrze znana. Widać, że reklamy skupiają się dookoła Mandoversu. Byłoby mi szkoda, ale jednak instrukcja od Interceptora jest grubsza i nietknięta, także okej. Na pierwszy ogień poleci dowódca mandaloriańskiej floty, jak jest napisane na pudełku, ale my wszyscy dobrze wiemy, że na pierwszy ogień idzie Axe.
I challenge you, one warrior to another. Do you accept my challenge?
I do.
Axe, któremu niestraszna jest atmosfera, niestraszne jest paliwo. Chciałem przypomnieć, że jak był odcinek, gdzie Mandalorianie ratowali z rąk bestii syna Paza Vizsli, to skończyło im się paliwo w jetpackach. A Axe jest takim kotem, że przeleciał na swoim jetpacku atmosferę. Tu wam dam grafikę, ile kilometrów to jest mniej więcej, jakby nieprzeciętny gościu. Nieprzeciętny gościu i Lego absolutnie powinno napisać, że jest to Axe. A po tym żenującym wstępie, co mogę wam powiedzieć o figurce? Fajna jest. Z twarzy przypomina mi trochę Jango Fetta, szczególnie przez te włoski, no ale uroda Mandalorian.
Alternatywny grymas, zawadiacko szczęśliwy bym powiedział. Broń jak na Mandalorianina przystało. Oczywiście w międzyczasie wypadł mu detonator. Oczywiście pamiętajmy, Axe ma twarzyczkę i włoski, dlatego że nie należał do sekciarzy i po prostu mógł szarmancko wyrywać dziewczyny na ten zaczes. A, no i dodatkowo dostajemy hełm, do którego jest cały set akcesoriów, jak to w Lego. Hełm jest bardzo ładny, nie miałem jeszcze takiego. A zestaw akcesoriów, wiecie, o co chodzi, nie chciało mi się tego wpinać. Kilka antenek mandaloriańskich, daszek oczywiście. No, wiecie jak jest. Din Djarin, chociaż być może powinienem powiedzieć Darksaber, ponieważ to on jest główną gwiazdą, jeśli chodzi o tą figurkę. Niemniej figurka Dina to jest jedna z najładniejszych figurek Dina. Jest oczywiście zadrukowana po bokach. Tutaj mamy bagnorożca. Dzierży on mroczny miecz, który, tak jak już mówiłem, dostajemy drugi w gratisie, więc tak naprawdę nie straszny jest nam Gideon i jego ciężka ręka. Nadruki po obu stronach łapek, twarzyczka Pedro Pascala, no i hełmik, czyli jedyna nowość tej figurki oprócz mrocznego miecza. Jest to bardzo ładnie wykonany hełm. Możecie kojarzyć ten motyw z Razor Cresta UCS-a. Co ja mówię, jaki anglista się odpalił. Oczywiście z Brzeszczota UCS-a możecie kojarzyć ten hełmik, tylko w ciemnej formie, kiedy jeszcze Din nie był cały beskarowy i błyszczący. Przejdźmy do imperialnych i tutaj omówię ich zbiorczo. Mamy pilotkę. Pilotka wygląda dokładnie tak samo, jak wyglądał pilot bombowca. Ej nie, to jest pilotka, nie? Dobra, przez chwilę myślałem, że to jest typek. W każdym razie to jest pilotka, nie wiem, może Iden Versio. Zadrukowany torsik, zadrukowane nóżki od przodu, zadrukowany torsik z tyłu. Kurczę, no nie wiem, czy jest tu co opowiadać. Jest to typowy mold dla imperialnego pilota. Pomijam, że te hełmy tak naprawdę dostajemy od Lego już od prawie 10 lat. Spoko. Szkoda, że nie dostaliśmy imperialnego superkomandosa. Nie wiem, chyba tak się nazywali. Wiecie, o co chodzi. Ci okuci w Beskar. Byłoby to na pewno fajne nawiązanie do finału, ale no cóż. Robocik imperialny, czyli taki klasyczny zapychacz. O. Dużo ludzi narzekało, że właśnie w jego miejsce moglibyśmy dostać nową wersję szturmowca czy coś. Zgadzam się, aczkolwiek rozumiem politykę Lego, ponieważ nie wiem, czy pamiętacie, ale w bombowcu imperialnym dostaliśmy protokolarnego droida imperialnego, więc rozumiem, że to jest jakby uzupełnienie, kurczę właśnie, personelu czy asortymentu. Dajcie znać w komentarzach. Droidy to jest asortyment, czyli nasze zapasy, ale rzeczy, czy jednak personel, czyli nasze zapasy, ale ludzie, istoty żywe. Dajcie znać. Jeżeli chodzi o droida, jest bardzo ładny. Jest to po prostu klasyczny model artu w wersji imperialnej. A rewizję naszego elitarnego myśliwca zaczniemy od porównania go z innym imperialnym sprzętem. Zobaczcie, jaki duży jest Interceptor.
Względem innych modeli. On jest teraz dokładnie nad nimi. Opływowość kabiny, jak to poszło do przodu. Patrzcie, tutaj mamy zwykłego TIE Fightera, bardzo ładnie obudowany, ale tutaj jest Interceptor. Naprawdę to, w jaki sposób postarali się oddać okrągłość tej kabiny, jest dla mnie bardzo dobrą drogą i tak naprawdę uważam, że w przypadku jakichkolwiek modeli TIE powinni iść w kierunku takim, jaki obrali przy Interceptorze. Nie żeby zwykły TIE Fighter był zły, jest bardzo dobry, jest bardzo fajny, powiem więcej, jest najsolidniejszym z tych trzech statków. Niemniej Interceptor skrada serduszko i skrada show w tym odcinku. No plus kanonicznie, no po prostu był lepszy, umówmy się. Należą wam się przeprosiny z mojej strony, ponieważ bardzo <laughs> chciałem być pierwszy z tym zestawem na LegoTubie. A dodatkowo chciałem wam pokazać przedpremierowo, z czym wiąże się ten zestaw, co się w nim pozmieniało i miałem bardzo dużo pomysłów na tą recenzję. Niestety nie wszystkie udało mi się dopiąć, między innymi nie udało mi się odrestaurować mojego drugiego zestawu w historii, a pierwszego Interceptora od Lego. I słuchajcie, jedynego Interceptora od Lego, który dostaliśmy do czasów tego. Znaczy wiadomo, w międzyczasie był Interceptor Majora Vonrega, ale Vonreg to już najwyższy porządek, jest to totalnie inne malowanie i nijak się ma do Imperialnej Floty. A po co w ogóle przynoszę ten niekompletny wrak do was? W ogóle jakbyście chcieli ich dokładne porównanie, to dajcie znać. Chciałem wam pokazać różnicę w rozmiarze. Nowy Interceptor jest większy od swojego poprzednika, zdecydowanie. Skoro zachowaliśmy się jak typowa osoba w związku i nawiązaliśmy do ex, przejdźmy zatem do nowego Interceptora, a zdecydowanie jest na co patrzeć. Słuchajcie, jeżeli chodzi o te skrzydła, bardzo mi się podoba, jak Lego zaznaczyło to srebrne, szare, srebrne obramowanie na krawędziach płatów Interceptora TIE. Wcześniej tego nie robili, co mogliście zobaczyć na modelu, który pokazałem. Podrzucam teraz dodatkowe grafiki. Wcześniej tego nie robili. Tutaj cały płat właściwie jest otoczony taką obramówką. Od wewnątrz też jest zadbane, żeby stworzyć wrażenie czegoś takiego. Mi się to naprawdę podoba. Podoba mi się ta technika, ponieważ oddaje to, kurczę, kształt. No kształt był zawsze, vibe. Vibe bym powiedział, vibe budowę danego panelu. Model jest bardzo solidny, mogę go złapać za to. Część, patrzcie. Wiem, boli serduszko niektórych, niektórym być może staje serce, ale totalnie nic się nie stało. Zerknijmy do kabiny. Kabina odchyla nam się oczywiście od góry, tu mamy klasycznego plate'a. Już w tym pierwszym Interceptorze mieliśmy takiego plate'a z nadrukiem disha. Dowiedziałem się od Brodatego, że to nazywa się dish, może przez to, że wygląda jak talerz. Także wszystko, co wcześniej powiedziałem o tym jako o plate'cie, to mówiłem o dishu, jestem czysty. Żeby dostać się do kabiny, możemy oczywiście dostać się od góry, takim oto włazem.
Możemy dostać się przednią szybą, która została tu tak pięknie takimi... Nie wiem, mi się kojarzą z samochodowymi te wykończenia. Dajcie znać, jak ten klocek może się nazywać. W każdym razie idealnie obudowuje to przednią szybę, a od góry zamykamy kopułę i mamy w pełni sprawnego interceptora, który może spokojnie polować na mandaloriańską flotę. Od tyłu statek prezentuje się równie godnie. Jedyne, co może nas boleć, no to wiadomo, te niebieskie wykończenia po bokach, jeżeli chodzi o aksle, ale z tym nie wygramy. Z tym nie wygramy. Lego z jakiegoś powodu zawsze będzie nam to wciskać, to zawsze będzie prześwitywać. Mimo że mają bardziej odpowiednie kolory, to i tak będą tak to robić, dlatego nie będę tego krytykował. Szczególnie, że działa. Tak jak widzieliście, naprawdę działa, dobrze trzyma te skrzydła, a że nie pasuje kolorem. Za to na pewno pasuje ten silnik. Słuchajcie, naprawdę rozpływam się nad tym modelem, ponieważ połączenie opływowości z kwadratowością tego jest dla mnie fenomenalne w tym zestawie. Znaczy w tym modelu. Ponieważ drugi statek ma totalnie inne zalety, do których myślę, że powoli możemy przejść, ponieważ chciałem wam pokazać ostatnie rzeczy co do Interceptora, a mianowicie działeczka. Myśleliście, że coś ważnego. Nie no co wy, nic ważnego. Powiedziałem wam wszystko o tym statku. No jest przepiękny i wylatuje do mojej zabawy. I przechodząc do Fang Fightera, słuchajcie, ten statek jest dla mnie perełką. Obczajcie, jaki on jest płaski. Serio, tak od boku. Stojąca figurka wygląda tak, jakby miała wsiadać do malucha, kiedy wyobrazimy sobie, że ma pilotować ten statek. Jest to... Nie wiem, mi przypomina moje konstrukcje za dzieciaka, jeżeli chodzi o kilka rozwiązań. Niemniej jest dużo ładniejszy niż te konstrukcje. Jest spójny kolorystycznie oraz patrzcie to, coś, czym mnie ten statek kupił najbardziej. Oprócz działek, które uważam, że są naprawdę bardzo ładnie wykończone, ta kabina. Bardzo ładnie oddana głębia, mamy jak zapiąć figurkę, figurka ma jak sterować i co najważniejsze, słuchajcie, szybka dotarła bez zarysowań. Jak widzicie, jeden został stestowany, a od spodu witają nas, to nie są stud shootery, to są, nie wiem, no te działka sprężynowe, no robicie tak, to strzela. Ich największy plus jest taki, że są schowane, totalnie nie czujemy ich przy tym modelu. Ale przypał, to się nie działo, uwierzcie mi, bo zdążyłem się tym pobawić. Ale pokażę wam, mamy tutaj taką skrytkę, do której możemy schować sobie, nie wiem, broń pilota, jakieś jego akcesoria. Zamykamy, pilot ładuje się tutaj i możemy odpierać imperialne ataki. A właściwie odbijać Mandalorę. Jeżeli chodzi o silniki, układ jest bardzo podobny do tego, z czym spotykamy się w Myśliwcu Piratów. Kurczę, no nie można nic o nich szczególnego powiedzieć. Wyglądają ładnie, są solidne, trzymają się i tyle.
I właściwie tym zdaniem można by podkreślić cały ten stateczek. Przemyślana budowa, bardzo ładna, bardzo zabawowy i wytrzymały, to trzeba podkreślić, wytrzymały stateczek, ale to tyle. On nie ma jakichś szczególnych funkcji, on nie uraczy was nie wiadomo czym, a jedyne funkcje zabawowe to włożenie figurki tutaj oraz no to działka sprężynowe. A podsumowanie jest takie, że ten secik jest po prostu świetny. Dla mnie jest świetny. Jest inny, konstrukcje nas w tym zestawie kupują, konstrukcje robią cały ten zestaw, a figurki są tylko dostawką? Oprócz Axa, umówmy się, tutaj nie ma żadnej wartościowej figurki. I wyjątkowo to mi się podoba. Wyjątkowo to mi się podoba, że Lego znane z konstrukcji, oparte na technikach konstrukcyjnych, na samej idei konstruowania, dało nam zestaw ze świetnymi konstrukcjami, który stawia przede wszystkim na te konstrukcje. Mi się to podoba. Serdecznie go polecam. Czy za cenę katalogową? Nie. Sam nie kupiłem tego za cenę katalogową. Nie mogę wam powiedzieć konkretnego sklepu, żeby go nie zareklamować, ale jest taki czarno-biały salon z książkami, filmami, grami, Lego. Tam możecie znaleźć ten secik stówę taniej. Polecam taką zabawę.